Słuchajcie, już wiemy, jak wyglądają pokoje postaci z cyfrowego cyrku. Każdy z ich pokoi nawiązuje do ich historii i życia przed tym, zanim trafili do tego cyfrowego świata. A zanim zaczniemy, pamiętajcie, że na Roblox już niedługo powstanie nasza nowa gra. By jej nie przegapić, dołączajcie do grupy Tosti Games. Na start warto zaznaczyć, że pokoje zostały oficjalnie ujawnione przez twórców animacji cyfrowego cyrku. Stąd też ich wygląd jest potwierdzony i wszystko, co odkryjemy, może mieć duże znaczenie w kontekście fabuły tej animacji, przyszłych odcinków, także jeśli coś zauważycie, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Oczywiście na początek należy przyjrzeć się pokojowi Pomni, o którym wiemy najwięcej, z uwagi na fakt, że ten został nam już wcześniej ujawniony, a szczególnie w drugim odcinku animacji. Jej pokój, rzecz jasna, dopasowany jest do jej wyglądu. W kontekście kolorystyki znajduje się tutaj też pełno zabawek, takich jak kości do gry, jakieś układanki kolorów i tym podobne. Lecz to, co najbardziej wzbudza moje zaciekawienie, to porozrzucane po pokoju kostki z literami, które to mogą skrywać w sobie jakąś zagadkę. Być może ich odpowiednie ułożenie, na przykład w kolejności jej kolorów, zdradzi nam jakieś słowo, które powie nam coś więcej o tej postaci. Na pewno też dziwną ciekawostką są znajdujące się w jej pokoju ubrania. Otóż o ile jej buty nie są dziwne, to występowanie jej czapki jest podejrzane. Powiecie, ale dlaczego jest to dziwne? Przecież to zwykła czapka. Cóż, twórczyni postaci zdradziła nam, że jej kapelusz błazna przymocowany jest do jej głowy na stałe i nie da się go w żaden sposób ściągnąć, także po co jej drugi? Jakieś teorie? Dajcie znać. A idąc dalej, sprawdźmy, co skrywa pokój Zubolki. Cóż, na pierwszy rzut oka możemy stwierdzić, że jest on bardzo kolorowy, co nie powinno nikogo tutaj dziwić, ponieważ jej ciało składa się z kształtów różnych kolorów, które to wedle twórczyni postaci mają zmieniać się w każdym z odcinków, co wynika z jej problemów z określeniem swojej tożsamości. Stąd też te ciągłe zmiany i dlatego też w rogu pokoju Zubolki zobaczycie pudełko z zubelsami, czyli częściami jego ciała, które może sobie wymieniać. I co ciekawe, twórczyni pokoju Zubolki zdradziła nam, że wspomniane pudełko jest nieskończone i może wyciągać z niej części ciała bez końca, ponieważ to jest postać, która prosi, by określano ją wszystkimi zaimkami, takimi jak on, ona, ono, to, my, wy, oni i tak dalej, i tak dalej. Długo by mówić. Tak, to jest problem tej postaci, ale czy ten pokój mówi nam o niej i o jej problemie coś więcej?
Zdecydowanie myślę, że tak, ponieważ postanowiłem zrobić takie małe śledztwo w tej sprawie i zdradzę wam, widzowie, w tajemnicy, że udało mi się odkryć oficjalną informację, iż potwierdzone jest, że właśnie to o tej postaci trzeci odcinek cyfrowego cyrku ma być zrobiony. Ma on się skupiać właśnie na Zubolce, między innymi będzie też inna postać i będzie też pewna przygoda, ale między innymi ta postać będzie tam poruszona. Także jeśli ktoś uważał, że było jej za mało w drugim odcinku, no to w trzecim nieźle się zaskoczy. Oczywiście na plus, bo pewnie niedługo dowiemy się o niej czegoś więcej. Oczywiście trzeci odcinek będzie zabierał nasze postacie na kolejną przygodę, a twórczyni postaci potwierdziła też, że Zubolka nienawidzi tych wszystkich podróży, więc pewnie znowu będzie chciała zostać w swoim domu, w swoim pokoju, w tym cyfrowym cyrku, więc być może zobaczymy, co takiego tam robi. Jak sądzicie? Chcielibyście poznać jej pokój w pełni? Tak, nie? Dajcie koniecznie znać. Następny pokój, jaki możemy zobaczyć, niestety nie w całej formie, to pokój Gangle. Oczywiście już kiedyś mieliśmy wejrzenie w jej pokój i widzieliśmy tam jej łazienkę, przy której znajdowała się masa jej masek szczęścia, które były popękane oraz jedna była podejrzana. Czarna maska. Wciąż niestety nie wiadomo, jakie jest jej przeznaczenie i do czego jej służyła, ale również widzimy, że była używana i jest już pęknięta. Ogólnie myślę, że w tym miejscu zbiera ona swoje zużyte maski, co oznacza, że tylko raz przywdziała tą czarną. I ciekawe, jaki był powód jej założenia oraz pęknięcia. Być może tego dowiemy się w przyszłości. A wracając do tego najnowszego zdjęcia, tam możemy zobaczyć, że jej pomieszczenie wygląda naprawdę schludnie i wręcz nie ma tam nic dziwnego. Aż robi się trochę podejrzanie, że wszystko tu wygląda tak idealnie, ponieważ każdy inny pokój dopasowany jest do wyglądu i zachowań danej postaci, a jej wygląda jak jakiś zwykły, nie wiem, hotelowy pokój, coś takiego. Czyżby próbowała ona coś ukryć? Kojarzycie może drugi odcinek? Tam Jax zastraszał naszą Gangle, mówiąc, że zna jej sekret i może go zdradzić. Być może właśnie związane jest to z tym pokojem. Cóż, tego jeszcze nie wiemy, ale zdradzono nam, że najbliższe odcinki mają wyjaśnić, dlaczego postać ta nie może pozostać szczęśliwa zbyt długo i dlaczego te wszystkie maski szczęścia po prostu pękają, i coś czuję, że będzie to ciekawa historia, której nikt się nie spodziewał. A kolejne pomieszczenie, do którego zajrzymy, to pokój Ragaty. Okazuje się, że ta szmaciana laleczka posiada tam zestawy krawieckie oraz materiały, z których to pewnie można szyć ubrania do lalek. Co innymi słowy oznacza, że może ona uszyć sobie nowe stroje, a w przypadku zranienia, jak to było na przykład w drugim odcinku, może wykorzystać ona zestawy krawieckie do naprawy swojego ciała poprzez zaszycie uszkodzonych elementów. Pokój ten w 100% pasuje do tej postaci i co ciekawe znajduje się tam też takie ala pianino, I to jest taka ciekawostka związana z tym, że hobby tej postaci to po prostu muzyka, więc pewnie w wolnym czasie ćwiczy ona swoje umiejętności gry na pianinie i być może na innych instrumentach. Warto też zauważyć, że jej pokój jest najjaśniejszym ze wszystkich, co pasuje do takiego lalkowego domku, w których to mogą żyć jakieś lalki, co oczywiście nawiązuje bezpośrednio do faktu, że jest ona wspomnianą lalką. Do tego, co dosyć podejrzane, na jej półce pod książkami można zobaczyć Gloinka, czyli istotę, z którymi to nasze postacie miały do czynienia w pierwszym odcinku. No i pytanie brzmi, skąd ona go ma i co on tam robi na jej półce? Oraz można też spytać się, czy jest to żywy Gloink, a może martwy, a może uszyty. Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Ale liczę na wasze pomysły i swoją drogą możecie dać znać, czym jest to pudełko na zabawki, które znajduje się przed pianinem, bo wygląda ono jak trumna. Czy Ragata w niej śpi? Oj, im więcej odkrywamy, tym dziwniej się robi, także przejdźmy dalej. No a idąc dalej, kolejny pokój należy oczywiście do naszego króla Kingera. I tutaj zaskoczenie, bo jego pokój został przedstawiony jako zamek z poduszek, który to mogliśmy zobaczyć w pierwszym odcinku. Pytanie, czy korzysta z niego na co dzień. Jeśli tak, to trochę dziwne i sprawia wrażenie, jakby to on miał być taką kolejną postacią, która to zwariuje i abstraktuje, zmieniając się w tego strasznego, zgliczowanego potwora. Cóż, trzymajmy za niego kciuki, niech nie zmienia się w tego potwora, możecie mu nawet zostawić jakieś serduszko w komentarzach, niech wie, że martwimy się o jego psychikę, bo ta ewidentnie robi ziup prosto o ziemię i być może, no dobrze się nie skończy to dla niego, ale trzymajmy za niego te kciuki, żeby w dalszych odcinkach nadal pozostał naszym Kingerem. I swoją drogą posiada on też swój zwykły pokój, którego drzwi widzieliśmy w pierwszym odcinku, jednak środka tego miejsca jeszcze nie poznaliśmy, więc wszystko przed nami. Miejmy nadzieję, że poznamy to pomieszczenie nie przy okazji jego przemiany, a jakoś wcześniej. Następne pomieszczenie, do którego dzisiaj zajrzymy, należy do naszego króliczego przyjaciela, a być może wroga, czyli Jaxa. Od razu możecie tu zauważyć, że zdjęcie to zostało porwane, co zapewne jest jego sprawką, ponieważ ten nie lubi dzielić się informacjami o sobie i próbuje wszystko ukryć, ale cóż, pamiętajmy, że nie jest on dobrą postacią, więc zapewne skrywa on wiele więcej tajemnic niż te, które zostały wyrwane z tego zdjęcia. To, co jednak tu widzimy, to fakt, że ten znajduje się przed swoimi drzwiami, a nie w środku. Dlaczego tak jest? Cóż, po prostu robi on sobie z nas pewnie żarty, mówiąc, że to jego pokój. Innymi słowy, mogliśmy się tego spodziewać.
Że sobie z nas zażartuje przy prezentacji pokojów. Sami zresztą wiecie, Kane pewnie powiedział: przedstawcie swoje pokoje, a Jax przedstawił drzwi. Ale być może skrywa się za tym jakaś większa tajemnica. Są pogłoski, że może być on NPC-tem i tak naprawdę nie ma swojego pokoju, a te drzwi są fejkowe. Co o tym sądzicie? Oczywiście pamiętajmy, że Jax posiada klucze do wszystkich pomieszczeń, więc na pewno zrobił to umyślnie, bo z takimi kluczami bez problemu wszedłby wszędzie, tym bardziej do własnego pokoju. Jednak postanowił nam go nie pokazać, co może oznaczać, że znajdują się tam straszne rzeczy. Być może skrywa on tam wszystkie rzeczy, które ukradł innym postaciom, bo przecież może dostać się wszędzie, a skoro może wejść wszędzie, to może też zabrać wszystko, co najlepsze dla siebie. A najlepsze i najdziwniejsze wypowiedzi zadymiarzy zobaczycie na nowym odcinku z Brawl Stars na głównym kanale.